Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy o wybór nowego papieża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, Najwyższy i Wieczny Kapłanie, wczoraj i dziś ten sam, także na wieki. Ty zbudowałeś swój Kościół na fundamencie apostołów i nieustannie posyłasz ich następców jak owce między wilki, aby nauczali wszystkie narody, karmiąc Twoim słowem zagubioną ludzkość i umacniając ją sakramentami. Prosimy Cię zatem pokornie, nasz dobry pasterzu, abyś w jedności Ojca i Ducha Świętego prowadził kardynałów, ludzi wieczernika naszego czasu, gdy podczas konklawe będą wybierać nowego papieża. Niech oczekiwany przez nas Ojciec Święty będzie dla świata Twoim głosem, wzywającym do mężnego wyznawania wiary i postępowania według Bożych praw. Niech będzie radosnym zwiastunem dobrej nowiny o życiu szczęśliwym, które znaleźć można tylko w Bożym sercu. Zanim wiernie pójdziemy ku niebieskiej Ojczyźnie, do domu Twego Ojca. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem.